Nagrywam kolejny filmik.
A, wy już jesteście, a pewnie mnie ładuje jeszcze trochę.
Tak. Mówię generał, jeżeli mi się uda ten sprzęt ogarnąć, tak ty sobie chłodzenie do procka mojego dotychczasowego ogarniesz, to ten sprzęt pójdzie do ciebie.
Tak. Wracam do życia, panie Wojtku. Jest. No, gitara.
Jesteś.
Dobra, no to zobaczymy, co tam Bozia da.
Tak jest.
Już idę, ale mam gównianą broń, masakra.
A, jesteśmy w bunkrze, dobra.
Tyszcz!
Teraz tak. Tu jest gdzieś ta opuncja blisko? Nie.
Ja mam ferro, to o tyle dobrze.
Zaznaczyłem.
Gdzie to masz?
Tam. Znacznik.
No na mapie masz znacznik. Chodź.
No cholera. Aha, czekaj. To jest.
No 200 metrów niebieski, no co nie widzisz? Widzisz czy nie widzisz?
Dobra, to idę za tobą. Nie, bo ja go nie widzę, kurna. A jest, dobra, teraz dopiero.
A może za wcześnie zaznaczyłem.
Uwaga,
A, wiem, o co chodzi. Ja zaznaczyłem, zanim ty się załadowałeś.
No, co? Aha, i ja go mogłem nie widzieć.
Tak, i tego w tym momencie nie widzisz, no.
O, coś tu jest ciekawego. Jest, dobra. Złomiarze przybyli na pole. <laughs>
<laughs> Tak jest.
Dobra. Okej, o, tam coś jeszcze po drugiej stronie chyba było. Tak? Nie.
O, opuncja jest wokół tego. Takich tych
Już leżę, już leżę, już leżę.
Jak agawy wyglądają, albo kaktus te liście.
kaktusików. Tak. I tutaj no nie będą zapewne zawsze, ale
A, tu jesteśmy.
Ale jest duże prawdopodobieństwo.
tak. Tutaj są jeszcze, zobaczcie.
Kaktusik. Kaktusiki są jakieś.
Jego nie tykasz, wokół niego powinno być, wiesz?
Aha. Na razie cicho sza.
No cicho, bo może wysprzątane, nie wiem, jak to jest.
Nic nie rzucało, nic nie spadło.
Uwaga, lata tam dalej, co jest?
Gdzie?
Tam niedaleko jak ten punkt. Otwieram te drzwiczki tu.
Dobra, dobra.
Chyba się lata za... O, uwaga. Coś mnie namierzyło, jakieś światło żółte.
Widzisz promień?
No widzę promień, ale nie wiem, co to jest.
Gościu jakiś może namierza, nie wiem.
Nie, działko.
Tak?
Ono cię sprzątnie w tej odległości, jak zaczniesz strzelać.
Tak. Aha.
Chyba że masz fero.
Ale menda. Grzechotnika mam cały czas.
Nie mogę zaznaczyć tego.
Dobra.
Chodź tu, chodź tu.
Dobra.
Już strzelać próbował.
Ale upierdliwie, ty. Się przyczepił, no. Tu nie ma nic? Nie ma nic.
Tam zaznaczyłem kolejny ten,
Ty, to strzela coś do mnie.
Nie, Fero za mały zasięg ma stąd.
ale mnie jebło.
Ała, też.
No mówiłem.
Dobra.
Nie, nie, ja się za drzewo nie schowałem.
O, chodźcie stąd. <laughs>
Coś do mnie waliło, ale co?
Rozjebie nas.
Dobra.
Dobra, ktoś go rozwalił.
Załatwiam.
Piknie.
Tam, gdzie dałeś 350 metrów. O kurwa, coś mnie nie było też.
To. To Wojtuś?
A.
Coś się dabnął?
Gościu jest, uważajcie.
Tak.
Tak. Tam.
Tak? Ty.
Tam jest.
Jest jakaś menda. Coś świnia.
Ze snajperką.
Dobra, muszę się podleczyć.
Idzie do nas. Dwóch, trzech ich jest. No właśnie.
Tak?
Aj kurwa, dron. No to chuj po sprawie.
Może
Ja mam ten. Do pozbierania.
dron.
Uciekajcie. Uciekajcie stamtąd.
Tu jest gościu.
Ja nie mam już...
Jest po dronie.
Dobra.
Dron załatwiony.
Jest, mam dziada. Rozwaliłem typa.
Ale człowieka, czy... Jest gościu drugi tam, no.
Mnie też trafił. Kurde. Mam nadzieję w panie Wojciechu, ale do mapy się nie doczołgamy. Masz mędy, no.
Jeszcze jeden jest. Dobra, trafiłem jednego, jeszcze jeden został.
Dobra.
Stój!
You will all die.
Nie, ja nic nie ten. Tak? Jak żeś to zrobił?
Podnosisz. E. Gdzie jest?
A kurde.
Tu jest ten jeden się czołga, dobić go można łomem.
Zajeb go. Zajeb go.
Tak.
E wystarczy wcisnąć, Wojtek.
Ale ja chciałem trochę się popastwić.
Pastwić, bardzo dobrze.
Zajebiście.
Bierzcie gościa, bo ja dużo rzeczy zabrałem.
Dobra. Tu już pozabieraliście wszystko?
Ile mogłem, tyle wziąłem.
Nie.
Nie.
Już mam wypełnione i przeciążenie w dodatku.
Dobra.
A tego jeszcze jednego trzeba znaleźć, bo tu był.
Wylecz się, Wojtuś.
No leczyłem się. Zaraz się wyleczę jeszcze.
To z niego podbieraj.
Już. Nie, nie, ja mam bandaże. Nie, nie, nie.
Ale mają tego nabitego wszystkiego.
A, już nie mam.
Kurwa, nie mam tej ładowarki do tarczy.
Też już nie mam ładowarki.
Gościu też nie ma przy sobie, kurwa. Nie, ma jedną, dobra. I git.
Kogoś mogę uleczyć, czekaj.
To,
O, czekaj, Wojtka, zostaw, już mu dałem tarczę.
Ja mu dałem leczenie.
o, super, dzięki. Dobra, dzięki. A ten jeden... Nie, dziękuję.
Czekaj, jakąś broń wziąłem od niego. A, gówniana, kurwa.
Ten. Co, idziemy do tego? Bo jestem nieźle obładowany.
Idziemy tam.
No, mów, Arti. Tam, gdzie zaznaczyłeś te 322 metry.
Nie, to nie ma sensu.
Nie ma sensu, lepiej już iść na bazę.
Tutaj.
A, bo jesteśmy nabici i to bardzo, nie?
Dobra. Tak.
Tak, dobra, chodźcie.
Więc lepiej ten.
A kolesi było trzech i jeden zwiał, co nie?
Czekaj, to trzeba uważać na niego.
Razem musimy iść, się nie rozdzielajmy, dobra?
Chodźcie, chodźcie, ten.
No i w sumie nie chowam broni.
Bo ja też.
Bo... Ale ładnie, żeśmy ten dwóch rozwalili, znaczy w sumie wy, bo ja to tam chuj miałem.
No ale ty. Dobrze jest. Te mędy, kurde, się do nas przyczepili, nie?
No i dobrze.
A.
No.
Ta skrzynka.
Na tym ta gra też polega. Ja w ogóle nie mam o to pretensji, co nie? Tak jak nie cheatują, to masz równe szanse.
No pewnie, że nie. Tak.
One wynikają z twoich umiejętności przede wszystkim i z tego, ile grasz i jak przygotowałeś gear, co nie?
Tak.
Ty możesz mieć pretensje tylko do siebie.
Dobra, idę to otworzyć.
Dobra, ja idę powoli, bo...
Chodźcie tutaj, zostaniemy w tych kontenerach.
Tak, właśnie jestem tu.
Krzyczałem not shoot, nie strzelać. Zaczęli strzelać, no i zginęli, no. A oni widać byli tacy z wyposażeniem chodzącym, wiesz o co chodzi. Nie tak jak ja na darmówce, tylko tak, przygotowani do walki.
Tak, tylko przygotowani.
Widziałem, jak jeden spylał i spylił grubo, daleko. Już nie dałem rady go dogonić.
No wiesz, jak dwóch padło, no to jeden nie ma szans z trzema.
Tam.
No to chodźcie. Nawet pusto, nikogo nie ma.
A tu jeb, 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 jeb.
Nie no, sukcesa żeśmy zaliczyli, nie ma co gadać.
Piękny wypad.
Tak.
No, ograbieni. Kurna.
Zwycięzcy, moralni też.
Tak. Moralne zwycięstwo, bo oni pierwsi zaczęli do nas rębać.
<laughs>
Tak.
Tak jest.
No, szacun.